Lodowisko Bogdanka. Najbardziej śliski adres w Poznaniu.
Ekolog System zrealizuje kompleksowe prace wykończeniowe mieszkań, ale też przebudowy i remonty starych domów, mieszkań i biur. Bez stresu dla inwestora. www.remontbezstresu.pl.
Firma Kami to idealne rozwiązanie dla Twojej sypialni. Nowa filozofia odpoczynku oraz komfort zainspirowany naturą. To gwarancja najwyższej jakości w Twoim domu. Kami, wyśpisz się tylko z nami.
Pole dance zdobył już serca milionów kobiet na całym świecie. Dołącz do nich już dziś. To świetna zabawa przy muzyce, dzięki której zbudujesz piękną sylwetkę, poznasz swoje ciało i nauczysz się, jak wydobyć z niego maksimum kobiecości i seksapilu.
I jesteśmy na bieżąco właśnie, jeżeli chodzi o Kate Middleton i księcia Williama. Być księżniczką jak Kate Middleton. Kurs dla księżniczek zorganizowany w Londynie cieszy się ogromną popularnością, głównie ze względu na wesele Kate Middleton, które odbyło się właściwie dzisiaj, 29 kwietnia. Specjalna szkoła Princess Prep zaprasza na lekcje dziewczynki w wieku od 8 do 11 lat. Przyszłe księżniczki uczą się jeździć konno, odpowiednio chodzić i kłaniać. Nie lada sztuką okazuje się również właściwe picie herbaty. Tygodniowy kurs to ponad 4000 dolarów. Korzystają z niego głównie Amerykanki. No właśnie, podejrzewam, że żadna z nas nie zastanawia się nad tym, jak prawidłowo pić herbatę, a okazuje się, że to jest nie lada wyczyn, prawdziwa sztuka. Także jeżeli macie taki duży budżet, czyli 4000 dolarów, zapraszam tutaj. I jeżeli oczywiście mieścicie się w tej granicy wiekowej od 8 do 11 lat i marzycie o tym, by być księżniczką, proszę bardzo, ale ja myślę sobie, że każda z nas, kiedy była mała, marzyła o tym, aby właśnie być tą księżniczką, chociaż Kto wie, może jeszcze się to spełni. I co jeszcze ciekawego, ja przypomnę o dzisiejszych, tak krótko o dzisiejszych wydarzeniach, które będą miały miejsce. Spaceman, godzina 22, wstęp wolny, rezerwacja miejsc będzie właśnie w klubie Lizard King. Trio inspirujące się szeroką pojętą stylistyką rockabilly, rock oraz łączące energetyczną całość brzmienia rock'n'rolla. Pejzaż akustyczny zamku, również godzina 22. Zapraszamy serdecznie w programie wydarzenia Muzyka XXI wieku. Parady parowozów, zapraszam to już na jutro. Parada parowozów w Olsztynie. Zapraszamy serdecznie. Jest okazja, aby zobaczyć piękną Helenę. Klub Kuba Badach Wandersi to już 6 maja. Zapraszamy. To będzie taki rusza w Poznaniu cykl ekskluzywnych koncertów muzycznych. Zapraszamy serdecznie. No i co tu jeszcze artyści, którzy pojawią się na scenie, to czołówka polskiej sceny z pogranicza jazzu i popu. Zapraszamy serdecznie. Ja też przed chwilą wspominałam o to, abyście wysyłali Państwo SMS-y. Natomiast i właśnie, i tutaj oprócz tego, że możecie od nas otrzymać książkę z wydawnictwa Replika, ja zapraszam Was też, abyście wysłali SMS-a pod numer 7101 o treści Best Time, ponieważ mamy dla Was jeszcze kilka kuponów o wartości 100 zł. Będziecie mogli ten kupon wykorzystać na dowolny kurs tańca lub fitness. Jest w czym wybierać i ten kupon będzie jakby aktualny przez cały maj, także warto się jeszcze zastanowić nad tym, jakiego tańca chcielibyście się nauczyć jeszcze tańczyć. Zapraszam serdecznie też na stronę klubu Best Time. Drodzy Państwo, no i wysyłajcie SMS-y pod numer 7101 o treści książka. Tutaj będziecie mogli otrzymać książkę Obcy, horror, Księżyc na wodzie, również horror, a także Igły i grzechy, oczywiście wszystko z wydawnictwa Replika. Zapraszam serdecznie. Mam nadzieję, że tutaj macie plany na długi weekend. Trzymamy kciuki mocno za pogodę, żeby nam wszystkim dopisała. W takim razie jeszcze zapraszam na krótką reklamę teraz, a po reklamie pewnie przyjdzie czas, aby się pożegnać.
Pole dance zdobył już serca milionów kobiet na całym świecie. Dołącz do nich już dziś. To świetna zabawa przy muzyce, dzięki której zbudujesz piękną sylwetkę, poznasz swoje ciało i nauczysz się, jak wydobyć z niego maksimum kobiecości i seksapilu.
Salon Artemix. Miejsce, gdzie pasja projektowania spotyka się z ideami współczesnego designu. Pacjenci z niedowładem mięśni wymagają codziennej rehabilitacji. Można wykonywać ją skutecznie w domu. Potrzebny sprzęt i wiedzę zapewni Innomed. Zadzwoń do nas. Zapraszamy do salonu Stemar, gdzie znajdą Państwo niezbędne produkty do kompleksowego wyposażenia wnętrz w nowoczesnych aranżacjach. www.stemar.pl. Stemar, symbol pięknego wnętrza.
Ja bym chciała podziękować wszystkim widzom za uwagę. Widzimy się właściwie w środę, natomiast w moim zastępstwie będzie Paweł wraz z Kasią już w poniedziałek. Bądźcie z nami, myślę, że będzie czekała Was dobra zabawa. Wszystkiego dobrego, wypoczywajcie. Mam nadzieję, że tutaj pogoda będzie nam dopisywać wszystkim. Wszystkiego dobrego jeszcze raz. Do zobaczenia w środę. Do widzenia.